Miała być strzelnica, będzie strzelnica. Aby towarzystwu nie nudziło się w weekend, Michał zorganizował zawody. Tak powstaje centrum handlowe na potrzeby naszego wydarzenia. Przed zabawą musi być odprawa.
Najszybciej trafi pierwszy, potem drugi, trzeci, czwarty. Jeżeli widzicie, że komuś jest ciężko i oddajecie strzał, wychodzicie, rozładować. Jeżeli to będzie pistolet, to można schować do kaburka oczyszczona. Gasimy karabin w ziemię, wychodzicie.
Teraz wzorowy pokaz pierwszego ćwiczenia. Ma ono na celu wytypować pierwszego strzelającego w zawodach.
To był
Wygrałem małe zawody.
Nie, no bo jest, jest...
Startuję jako pierwszy. Ostatnie wskazówki sędziego.
Idziemy tam. Tamte są te opony. Tutaj mamy. To jest nasza pierwsza ofiara.
Czas się sprawdzić na torze. Najpierw pijemy wodę gazowaną z butelki.
Piętnastolatek, zatrzymanie krążenia.
Następnie przez dwie minuty uciskamy fantoma. Tylko mi się nie odbijało po tej wodzie. Teraz wybór koloru startowego.
Niebieski to...
Mnie już widzieliście. Zobaczmy kolejnego zawodnika. Czas już się liczy.
Żul pierwsza woda, na raz to wziął.
Teraz dwie minuty uciskania.
Go, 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 go.
Wybieramy kolor startowy. Niebieski.
Niebieski karabin, dwa niebieskie, trzy czerwone.
Czas przywdziać zbroję. Zawodnik oszpejowany. Czas wrócić na pozycję startową, tam gdzie piliśmy wodę. Tutaj ma miejsce ładowanie karabinka i pistoletu. Ruszamy postrzelać.
Dobra, ustawimy audicję tutaj, A T.
Cel dla karabinka wylosowany niebieski. Dwa strzały z karabinka. Do białych nie strzelamy. W tym przypadku do niewylosowanego czerwonego trzy razy z pistoletu. A tymczasem rusza kolejny zawodnik.
Dobra, nieprzytomny nie oddycha. Nieprzytomny nie oddycha, klatka piersiowa się...
Chyba wspominałem o bekaniu po wodzie.
Trzy, dwa, jeden, stop. Niebieski.
Nie omówiłem jednego koloru, mianowicie czarnego. Do czarnego walimy tak zwany Mozambik. Dwa razy z pistoletu w klatę i raz w głowę. I rusza kolejny.
Gotowi? Gotowi! Ty, ja mówię, dobra, lecę na raz. Nie oddychaj.
Tutaj nosem mi się chyba
I ten, trzeba za chłopem lać, nie?
Uwaga.
Wracamy za ten, za linę.
Tak jest, chodź, tutaj za tą.
Tamten.
Tak. Jedziesz dwie minuty.
Dawaj, dawaj ratownik.
Ma kondychę, ale tak nie wygląda, nie?
Ma kondychę, no jak ratownik medyczny może nie mieć kondychy.
Trzy, dwa, jeden. Oj, dobrze!
Woda niejednego dzisiaj zgubiła.
Gdzie? Gdzie? Ej, żołnierz!
I lata ze mną dziesięć razy.
Teraz ten, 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 ta kosa z tyłu będzie.
Czas na Mozambik. Jak widać, ten zajazd bardziej statyczny.
Jedzie. Dobra, ale nie biegamy. Uwaga, uwaga, uwaga. Czekaj, czekaj.
Uważaj, bo Jankowi ten, włosy rosną do
Jasiek, nie palec na język.
O!
Trzy, dwa, stop!
Czerwony karabin. Czerwony karabin. Taty? No to tata nagrywa, to na razie nie.
O!
Nie, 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 dobrze. Jeden, dwa, super. Żeby nie wiało. Wyjdziemy na krzesełko na
Nadmienię, że kamizelka waży dziesięć kilo.
To tej nie ruszałem, żeby nie było. Ale normalnie tak mam w domu, to, to ją...
Tak cicho pyka boczny zapłon. Spóźnialski przechodzi pełną ścieżkę.
Złapać i zacząć masowo produkować. Czyli ten broń yy,
Woda gazowana to nie przelewki, aczkolwiek czasem się ulewa.
Trzy,
Dwa,
jeden, stop.
niebieski karabin.
Jaku?
Ja mam zimowe.
Kamerzyście nikt nie wytłumaczył wcześniej, że telefon trzyma się w poziomie. Z tego też potrzebne warsztaty.
Czas na zemstę. Startuje sędzia.
Znaczy na ten.
Pole tarczowe zostało ubogacone kulturowo.
Maskę przeciwgazową.
A teraz zliczanie. I rozbiórka wesołego miasteczka.
Proszę.
Podium nie ma, ale też jest zajebiście.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję.
Torbę jeszcze pokaż.
Od sponsorów.
Chociaż miałem najlepszy czas, nie trafiłem celu czarnego.
Warto było zajebać nockę.
Nie uraziłem nawet jego uczuć.
O.
Tak naprawdę go zignorowałem, bo leżał.
No wiesz co, no ja rozumiem.
Tak się można bawić.